Sport, Mirosław Wysocki, dobry wieczór. Rozpoczynamy od siatkówki. W drugim meczu 1/16 finału Pucharu Challenge siatkarze Delekty Bydgoszcz pokonali izraelski Hapoel Akko 3-0 w setach do 17, do 21 i do 18. Dzięki wygranej w dwumeczu awansowali do kolejnej rundy, w której przeciwnikiem będzie niemiecki Mercer SC. W indyjskim Hyderabadzie trwają Mistrzostwa Świata Juniorów w tenisie stołowym. W składzie czteroosobowej reprezentacji Polski znaleźli się dwaj zawodnicy Energii Manekin Toruń, Jakub Dyjas i Konrad Kulpa. Biało-czerwoni zajęli szóste miejsce w rywalizacji drużynowej. Przed nimi jeszcze singiel i debel. Konrad Kulpa i Jakub Dyjas to obecni mistrz i wicemistrz Polski juniorów. Wraz z reprezentacją udział w Mistrzostwach Świata rozpoczęli od rywalizacji drużynowej. Dzięki dobrej grze Polacy dotarli aż do ćwierćfinału, w którym niestety ulegli Francuzom 0-3. W walce o piąte miejsce pokonali Niemców 3-2, ale w decydującym meczu ulegli Tajwanowi 1-3.
Jestem zadowolony z tego miejsca. Pokazuje to faktyczny stan naszego polskiego ping-ponga na tle świata.
Szóste miejsce wywalczone drużynowo to największy sukces polskich juniorów od lat. Dziś tenisiści stołowi rozpoczęli rywalizację w singlu. Jakub Dyjas i Konrad Kulpa pewnie awansowali do turnieju głównego po tym, jak wygrali swoje grupy eliminacyjne. Największe nadzieje medalowe Polacy wiążą jednak z deblem.
Mamy nadzieję, że pokusimy się nawet o medal, chociaż losowanie mamy niestety niezbyt dobre, bo już w drugiej rundzie idziemy na parę chińską. Także, no, ale będziemy na pewno walczyć.
Polacy dobrze spisują się także w grze mieszanej. Jakub Dyjas wraz z Sandrą Wabik, a Konrad Kulpa z francuską Laurą Pfeffer awansowali do 1/8 finału miksta. Powracamy do siatkówki. Za nami pierwsza runda fazy zasadniczej pierwszej ligi piłki siatkowej kobiet. Budowlane Budlex po 11 kolejkach zajmują siódme miejsce w tabeli. Torunianki mają na swoim koncie 6 zwycięstw i 5 porażek. Słabsza dyspozycja podopiecznych Mariusza Soi w ostatnich spotkaniach spowodowana jest głównie kontuzjami. Na początku sezonu toruński Beniaminek był sensacją pierwszej ligi. Budowlane Budlex odprawiły z kwitkiem pretendentów do awansu do Ekstraklasy. Bez punktów z Torunia wyjechał m.in. lider rozgrywek Jedynka Aleksandrów Łódzki, dla którego była to jedyna porażka w tym sezonie. Nastroje pogorszyły się po powrocie z Ostrowca Świętokrzyskiego. Podopieczne Mariusza Soi przegrały wtedy z miejscowym AZS-em 0-3, a o problemach zdrowotnych dowiedziała się kapitan Joanna Sobczak.
Po Aśce Sobczak zdarzyły się nieszczęśliwe właśnie zbiegi okoliczności ze zdrowiem Gosi Kolanowskiej, niezwiązane też ze sportem.
I mówię, i to już było takie to dobicie, później już sprawy sportowe, przeciążeniowe Eweliny Toborek, Kasi Ostrowskiej. I to tak się za nami ciągnie. Mam nadzieję, że się skończy z tym rokiem.
W tym roku kalendarzowym torunianki rozegrają jeszcze jedno spotkanie. W sobotę zmierzą się na wyjeździe z Chemikiem Police. Jednak o przerwie świątecznej budowlane Budlex mogą zapomnieć.
Nie będzie szansy na odpoczynek, będzie szansa na podbudowanie tego, co musieliśmy trochę odpuścić, bo chodzi o to zdrowie. Będziemy bardzo ciężko trenować przez najbliższe 3 tygodnie. Jednostki treningowe między świętami 2 razy dziennie, po 3 godziny, także czeka nas naprawdę ciężka praca.
A wszystko po to, by po nowym roku odzyskać skuteczność z początku sezonu. Był wyczynowym siatkarzem, nauczycielem i dyrektorem. Jest trenerem. Jego podopieczni zdobyli dziesiątki medali na Igrzyskach Paraolimpijskich, Mistrzostwach Świata i Europy. Jan Remplewicz, bo o nim mowa, obchodzi w tym roku jubileusz 50-lecia pracy szkoleniowej. Jan Remplewicz ma 72 lata, jest absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. Pracę trenerską rozpoczął pół wieku temu. Na początku zajmował się sportowcami niewidomymi i słabowidzącymi. Później trenował zawodników z innego rodzaju niepełnosprawnością. Jego podopieczni zdobyli 10 medali paraolimpijskich, 11 mistrzostw świata i ponad 30 mistrzostw Europy. Ustanowili 4 rekordy świata.
Kubacki Zbigniew, rekordzista świata, zupełnie niewidomy. Reut Leszek w Sydney, srebrny medal w skoku wzwyż, też niedowidzący. Wcześniej jeszcze Bąk Irena, Pokrywka Józef. To są uczniowie, którzy tu w Bydgoszczy uczyli się na Krasińskiego.
Razem ze swoimi zawodnikami trener Remplewicz zwiedził cały niemal świat. Za swą pracę otrzymał wiele medali i odznaczeń sportowych i państwowych. Jednak nie one dały mu największą satysfakcję.
Dla wielu z nich sport, kultura fizyczna stała się sposobem na życie. I to dla mnie było ogromna satysfakcja, ogromna zapłata, nie w złotówkach, nie w innych apanażach, tylko po prostu to uznanie i ta świadomość, że pomogłem komuś.
Grupa sportowa, którą opiekuje się jubilat, obecnie trenuje 6 razy w tygodniu. To wyjątkowo zdolni, mający predyspozycję i mocną motywację zawodnicy. Jan Remplewicz wierzy, że z piątki najlepszych troje pojedzie na Igrzyska Paraolimpijskie w Rio de Janeiro. Trenerowi i jego podopiecznym gorąco tego życzymy. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za spotkanie. Dobranoc.